Nazwał 7 października 2024, którym to postanowieniem umorzono postępowanie karne wobec Marzeny Pławeckiej o zarzucany jej czyn z artykułu 212 paragraf 1 kodeksu karnego. Kosztami procesu obciążono oskarżyciela prywatnego. No i stanowisko oskarżyciela prywatnego jest takie, że wnosi zażalenie na to postanowienie, nie zgadza się z jego treścią i wnosi o uchylenie tego postanowienia i ponowne rozpoznanie sprawy. Postanowienie będzie ogłoszone po naradzie. A proszę pana, co pan robi teraz? Pan nagrywa? Ma pan zgodę wystąpienia?
No a jak nie? A muszę mieć zgody? A wyczyta mi pani artykuł jakiś, że ja nie mogę nagrywać.
A proszę pana, co pan nagrywa w tej chwili?
Nagrywam panią całe posiedzenie.
Nagrywa pan również wizerunek sędziego?
Tak. Tak.
No tego jest panu nie wolno robić.
Nie, jak nie wolno?
Bez zgody sędziego wizerunek musi wszystko protokół o wyrażenie zgody.
Ale pani publiczny szmal, bierze.
Proszę, w tym miejscu stwierdza się z urzędu, że obecny na posiedzeniu Jarosław Marciniak bez uprzedniego zwrócenia się o wyrażenie zgody na utrwalanie przebiegu posiedzenia i wizerunku sędziego i protokolanta własnym telefonem komórkowym nagrywał przebieg posiedzenia.
No. Mało tego, ja jeszcze opublikuję.
Proszę opuścić posiedzenie. Proszę opuścić posiedzenie. Postanowienie będzie ogłoszone po naradzie.
Wiesław Miśkiewicz przez to kurator został osadzony w więzieniu.
Proszę opuścić. Proszę.
Został i proszę nie bronić się, bo wie pani, ja na gorącym uczynku złapałem sędziego, jak ofertę korupcyjną przyjmował.
Ale proszę
I sprawa rok czasu trzyma się.
Proszę opuścić.
Łapka łapkę myje.
Proszę opuścić salę posiedzenia.
A to, co pani pisze, to ja mogę powiedzieć, że ja nie uznaję tych sądów. Igor Tuleja też nie uznawał Izby Dyscyplinarnej, wbrew mojej woli. Co? Może mnie zamkniecie?
Proszę opuścić salę posiedzenia.
Gdzie jest ta Pławecka? Gdzie ona jest?
Proszę opuścić salę posiedzenia.
Co?
Rozumie pan, co do pana mówię? Proszę, po raz ostatni pana proszę, żeby pan opuścił salę posiedzenia.
Ja tu jeszcze będę miał sprawę dzisiaj i będę nagrywał. Ja już panią informuję.
Proszę opuścić salę posiedzenia. Proszę opuścić salę posiedzenia.
No. Ja wszystkie sprawy, ja to opublikuję. Żeby pani... Jak się pani nazywa?
Proszę opuścić salę posiedzenia.
Tu, ja tu wyjdę. Sędzia, jak to? Hanna Sędzia Ryszka, tak. Ja to opublikuję, tak żeby... No tak. A pani jest niezawisłym sędzią?
Już mnie wypierniczyli.